Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Browar Sady do tej pory gościł na kanale chyba tylko przy okazji live'ów ee, w różnych tam konfiguracjach. Zwykle to był ten stout ze śliwką, który nie był zbyt udanym piwem. Chociaż jak go piłem później drugi raz, to jakby w warunkach prywatnych chyba, to wypadł zdecydowanie lepiej. Natomiast pojawiła się seria piw powiązana dość mocno z Poznaniem, jeżeli chodzi o nazewnictwo, jeżeli chodzi o symbolikę powiedzmy, która też jest wykorzystywana na etykietach. Seria Tej. Tej piwa warzone w Wielkopolsce, bo browar Sady się znajduje w pobliżu Poznania i stąd taka właśnie nazwa nawiązująca oczywiście do charakterystycznego zwrotu tutaj znanego chyba zdecydowanej większości poznaniaków i nie tylko poznaniaków. Tej. Warzone w Wielkopolsce, seria piw, tutaj mamy Session I P A, czas na piwo tej. Tak jest również tutaj na etykiecie napisane. Browar Sady, rzec by można, zwrócił się do mnie z prośbą o ocenę tych piw, o weryfikację, czy się udało. Piwa są trzy z tej serii u mnie, chyba jest ich więcej tak w ogóle, ja otrzymałem trzy, także będziemy, będziemy sukcesywnie sprawdzać, jak to wypadło w praktyce. Session I P A, styl, z którym generalnie mam problem, dlatego że nadal tak do końca nie wiem i nie wiem w sumie, czy ktokolwiek wie tak na sto procent, czym Session I P A się zasadniczo różni od American Pale Ale na przykład i w ogóle od Pale Ale, no bo wiesz, nie musi być Pale Ale koniecznie chmielone Ameryką, bo może być pacyficzne, może być różnie. Tak samo Session I P A może być chmielone na różne sposoby. Trochę jest płynna granica, mam wrażenie, pomiędzy tymi dwoma stylami, na co wskazują zarówno parametry, jak i ogólny charakter piw nazywanych w taki lub inny sposób. Czasami to, to praktycznie jest trudno określić, czy jest jakakolwiek różnica. Ale nie będziemy teraz jakby o tym dyskutować. Dostajemy piwo Session I P A. Mamy tutaj most, to jest chyba most Rocha, wydaje mi się, poznański. Mamy Wartę, mamy pana na spacerze z psem, czyli taka właśnie weekendowa troszeczkę symbolika. Zresztą tutaj napisano, nasze sesyjne India Pale Ale jest jak spacer nad Wartą w niedzielne popołudnie. Tutaj liczy się tylko przyjemność. Dokładnie tak. Cytrusowo-żywiczne nuty w aromacie i smaku oraz delikatna chmielowa goryczka.
Co na temat tego piwa jeszcze możemy przeczytać? Jest niefiltrowane i pasteryzowane, ekstrakt dwanaście procent, alkohol cztery przecinek siedem procent, goryczka tutaj w skali graficznej została wyrażona jako trzy na pięć, trzy na pięć szyszek, słodycz półtora na pięć, tak tutaj dodam. Składniki: woda, słód jęczmienny, płatki owsiane, chmiel, drożdże. Data przydatności szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, a więc piwo jest stosunkowo świeże przy założeniu rocznego terminu przydatności, że rozlew był w czerwcu, no to szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Roczny termin by tutaj wychodził. Wyprodukowano przez browar Sady, w Sadach oczywiście. Na temat ceny tego piwa nic nie mogę powiedzieć, ponieważ otrzymałem je w prezencie od browaru Sady. Serdecznie pozdrawiam browar Sady. Raz jeszcze rzut oka na etykietę. Tak się ona prezentuje. Mamy czarny goły kapsel, także kolekcja się nie wzbogaci w żaden sposób. Piwo mamy otwarte. Co w aromacie z butelki? No, fajnie pachnie. Jest cytrusowo rzeczywiście, jest trochę tropikalnie. No, żywicznie w sumie też jest. Bardzo prawilny aromat, z butelki przynajmniej. No, cytrusy tutaj mocno, taka nuta grejpfrutowa. Trochę grejpfrut, trochę limonka, ale bardziej grejpfrut jednak. Do tego taka słodka nuta owoców tropikalnych, mi osobiście się kojarząca dość mocno z mango. No, powiem Wam, pachnie to z butelki dobrze. Zobaczymy, jak będzie po przelaniu do szkła. Piwo tamże trafia. Bardzo przyjemnie się pieni. Bardzo przyjemnie się pieni. E, jeśli chodzi o barwę, to to jest taka przybrudzona żółć idąca w stronę takiej, takiej przybrudzonej pomarańczy. Może bardziej przybrudzona pomarańcz po prostu. Myślę, że tutaj jakieś słody karmelowe się mogły pojawić, jak tak patrzę na barwę tego piwa, ale nie wiem dokładnie jakie, dlatego że skład jest dość ogólnikowy, nie mamy dokładnie tutaj wymienionych typów słodów, nie mamy też wymienionych odmian chmielu, ani typu drożdży. Wygląda tak właśnie jak widać. Z waszego punktu widzenia oczywiście nieco ciemniejsze. To jest, mówię, taka ciemna, przybrudzona żółć idąca w kierunku takiej delikatnie przybrudzonej pomarańczy. Coś takiego. Sama piana, delikatnie przełamana biel, idąca w stronę kremowości, zbudowana z przewagą średnich oczek, jest też nieco większych, ale nie ma ich bardzo dużo. Ogólnie struktura piany nie jest najgorsza. Myślę, że Plusem jest też to, że się nie redukuje momentalnie, co się niestety zdarza. Co w aromacie ze szkła? No, naprawdę jest fajnie. Jest y, taka nuta perfumowana troszkę, żywiczna mocno rzeczywiście. Jest cytrusowość, są owoce tropikalne tutaj obecne naprawdę wyraźnie. Ogólnie w aromacie, w aromacie to takie prawilne India Pale Ale, po prostu, bez rozróżniania, czy tam sesyjne, czy niesesyjne. Pachnie to bardzo dobrze. Jest taka słodka nuta właśnie dojrzałych owoców tropikalnych na czele z mango. Jest ten cytrus, jest ten grapefruit, trochę limonki i ta taka charakterystyczna nowofalowa żywiczność. Pachnie to naprawdę bardzo przyjemnie, zatem próbujemy. Seria tey, browar Sady, Session I P A, wasze zdrowie. Bardzo fajny balans pomiędzy słodowością a goryczką. Tutaj ta słodowość nawet jest, wydaje mi się, wyraźniejsza niż to wynika z tej graficznej rozpiski na etykiecie, bo tam ona chyba została oszacowana jako tak, półtora rogala na pięć. Rogale tutaj wyrażają, wyrażają słodycz w przypadku, w przypadku piw z tej serii, więc mamy półtora rogala, goryczka trzy na pięć. Wydaje mi się, że nawet jest bliżej zrównania się pomiędzy, pomiędzy słodowością a goryczką w tym piwie. Jest delikatnie, delikatnie gdzieś tam karmelowość. Może z pasteryzacji, nie wiem, może od słodów. Nie mogę tutaj przesądzić tego, ale gdzieś tam delikatnie, delikatnie karmelowe jest. Mi to nie przeszkadza, mówiąc szczerze. Goryczka bardzo fajna. Krótka, szlachetna. Jest bardzo krótka. Taka grejpfrutowa, albedowa trochę. Stosunkowo niskie nagazowanie, dzięki czemu fajnie jest odczuwalna gładkość. Jak mniemam, też tutaj płatki owsiane na tę gładkość wpłynęły. Ona naprawdę jest bardzo fajna, jest wręcz takie trochę kremowe to Session I P A.
Czuć, że jest lekkie, jest orzeźwiające, jest bardzo pijalne, bardzo mi się podoba balans w tym piwie. Jest słodowość zaznaczona wyraźnie, naprawdę wyraźnie. Może ktoś nawet powiedzieć, że odrobinę za wyraźnie, chociaż mówię, mi to absolutnie nie przeszkadza. I jest goryczka. Goryczka umiarkowana, ale konkretna. Krótka, ale wyrazista. Bardzo fajna, albedowa, grejpfrutowa. Trudno tutaj mieć zastrzeżenia. Aczkolwiek pijąc to piwo mam wrażenie, że ten balans pomiędzy słodowością a goryczką bliższy jest klasycznej I P A, aniżeli sesyjnej. Chociaż też nie jest dla mnie do końca jasne, do jakiego stopnia tutaj, tutaj należy to różnicować. No to są właśnie te niuanse. Tak samo jak myślę, że spokojnie, gdybym dostał to piwo w ciemno, to mógłbym powiedzieć, że to jest American Pale Ale na przykład. I myślę, że nie byłoby to jakieś nadużycie specjalne z mojej strony. To jest coś, nad czym się warto zastanowić tak w ogóle, nad tymi wszystkimi stylami, do jakiego stopnia one się na siebie nakładają, do jakiego stopnia czasami się powielają w pewnych aspektach. To jest bardzo dobre piwo, po prostu. Bardzo pijalne, bardzo zbalansowane dla mnie. Balans pomiędzy słodowością a goryczką tutaj jest świetny. Na papierze ten przechył w kierunku wytrawności jednak powinien być bardziej. Tak to, tak to tutaj przynajmniej ja bym interpretował. W praktyce jest łeb w łeb, co mi się podoba, co mi się naprawdę podoba. Do tego gładkie, z bardzo umiarkowanym nagazowaniem. Ogólnie bardzo smakowite piwo. Fajna słodowość, fajna goryczka, bardzo fajny aromat, sporo się tutaj dzieje, bo mamy i cytrusy, i żywice, i owoce tropikalne, takie dojrzałe, konkretne. W nosie fajnie, w ustach fajnie, odczucie w ustach, w sensie tej gładkości, takiej kremowości wręcz tego piwa. Bardzo, bardzo przyjemne. Seria Tej i piwo Session I P A. Sesyjna I P A z browaru Sady. Bardzo przyjemne piwo. Jeżeli gdzieś traficie, a mam nadzieję, że będzie taka szansa także poza Poznaniem i poza Wielkopolską, to polecam sięgnąć. Zwłaszcza teraz w tym momencie tę warkę czerwcową, ona jest jeszcze świeża i myślę, że to też ma wpływ na to, że to odczucie chmielowe jest tu naprawdę, naprawdę wyraźne. Bardzo przyjemne piwo. Całkowicie szczerze mogę je polecić, jeżeli już mieliście okazję pić Session I P A z serii tej z browaru Sady. Oczywiście podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć!